Poznajmy pewną chrześcijańską egipską rodzinę. Naszat, jego żona Magda, córka Maresta, Mira, Mirola oraz syn Bawli. To jedna z wielu egipskich rodzin, rodzina chrześcijan. Taka sama jak wiele innych rodzin chrześcijańskich, które żyją w Egipcie. Mająca swoje trudy życia codziennego, swoją codzienność. I prosta sytuacja, która kiedyś nastąpiła w zwyczajnym tym codziennym życiu. Robienie zakupów. Jedna z córek Naszata wybrała się do sklepu obuwniczego, żeby zakupić parę obuwia. Prosta, życiowa czynność. Po powrocie okazało się, że zakupione przez nią obuwie ma pewną wadę. Nie robię interesów z chrześcijanami! Jednak dwie młode kobiety, kiedy znalazły się w takiej sytuacji, a sprzedawca rozpoznał, że, że są chrześcijankami, zareagował w sposób, który zupełnie przeszedł jakiekolwiek ich oczekiwania. To był nagły wybuch agresji, gniewu, wściekłości. Sprzedawca był do tego stopnia agresywny, że posunął się do uderzenia jednej z nich. Uciekły ze sklepu, nie wiedziały, co zrobić w tej sytuacji. Starsza z kobiet zwróciła się do swojego męża, Naszata, z prośbą o interwencję. Naszat zdumiał się, że taka sytuacja w ogóle nastąpiła. Naszat był spokojnym człowiekiem i postanowił załagodzić całą sytuację. Wydawało mu się, że będzie to możliwe, kiedy spokojnie porozmawia ze sprzedawcą i postara się wyjaśnić sprawę. Wszedł do sklepu i spytał, czy sytuacja faktycznie miała miejsce, czy sprzedawca faktycznie zachował się w taki, a nie inny sposób wobec jego najbliższych. Ale reakcja sprzedawcy zdumiała Naszata jeszcze bardziej. On po prostu był totalnie agresywny, pełen nienawiści. Co więcej, powiedział, że tak, uderzyłem je i co mi zrobisz, ty chrześcijaninie? Naszat nie wiedział, jak zareagować. Merytoryczna dyskusja tutaj po prostu zupełnie nie miała miejsca. Sprzedawca był nastawiony taką agresją, że zaczął obawiać się, co tutaj się może wydarzyć. Nagle zjawiła się grupa kilku mężczyzn i metalowymi rurami zaczęli bić Naszata, zranili go. Na miejscu był również obecny brat Naszata, Girgis. Dzięki niemu znamy tą całą relację tego, co się wydarzyło w sklepie.
Naszat został tak ciężko pobity, a Girgis raniony kilkakrotnie. Girgisowi założono później w szpitalu dwadzieścia szwów. Ciężko rannego Naszata próbowano przewieźć do szpitala, jednak zmarł w drodze. I ten atak agresji nie spotkał się tak naprawdę z żadną sprawiedliwą karą. Sprzedawca został wprawdzie skazany na kilka lat więzienia, ale szybko sprzedał swój sklep, zniknął z tej okolicy. Okazuje się, że kiedy wróci tam za zaledwie dwa lata, cała sprawa ulegnie przedawnieniu i nie poniesie żadnej kary za morderstwo. A tak naprawdę nie był nawet sądzony za morderstwo, tylko za zwykłą bójkę. Nikt nie pomyślał tak naprawdę o tym, że przez tą bójkę zginął mąż, ojciec. I za co? Tylko za ten fakt, że jest chrześcijaninem. I to jest rzeczywistość w Egipcie. Chrześcijanie stanowią tam maleńką mniejszość. Zaledwie szesnaście procent mniej więcej ludności Egiptu to są chrześcijanie. I wprawdzie konstytucja, prawa gwarantują swobodę wyznania, jednak w praktyce dochodzi właśnie do takich sytuacji w życiu codziennym, w takich prostych momentach, kiedy chrześcijanin pójdzie do sklepu, może doświadczyć wybuchu agresji sprzedawcy, może się poczuć jak nikt, odarty ze swojej godności, odarty ze swoich praw. I rodzina Naszata została osierocona. Módlmy się za nich, żeby rodzina Naszata była w stanie dalej normalnie żyć, żeby nie utraciła wiary wobec tego, co się stało, wobec tego trudnego doświadczenia. Módlmy się za brata Naszata Girgisa, który również uległ temu atakowi agresji. Módlmy się, żeby Pan Bóg obdarzał ich wszelkimi potrzebnymi łaskami. Módlmy się za chrześcijan w Egipcie, żeby nie uginali się pod tą straszną presją i dziękujmy Panu Bogu za to, że są, że są niezłomni, że dają swoim życiem świadectwo i że dla nas są, myślę, wielką inspiracją, pokazują, jak można zachować wiarę nawet w tak ekstremalnych warunkach. Doceniajmy to, że jesteśmy w kraju, gdzie możemy wyznawać naszą wiarę bez przeszkód. I pamiętajmy o tych, którzy doświadczają wielu przeszkód w życiu codziennym. Módlmy się. Czy zdarzyła Ci się kiedyś sytuacja, w której Twój rozmówca zmienił swoje nastawienie o sto osiemdziesiąt stopni w momencie, kiedy się dowiedział, że jesteś wyznawcą Jezusa Chrystusa? Jeśli tak, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Podzielcie się z nami Waszym doświadczeniem.
Bliski Wschód. Nihat otrzymuje groźby śmierci, ponieważ tłumaczy przesłanie Ewangelii niechrześcijanom. Zanim się ożeniłem i na świat przyszedł mój syn, nie bałem się, mówi, ale odkąd założyłem rodzinę, martwię się o nią. Módlmy się o ochronę i błogosławieństwo dla jego służby.
Na koniec mam do Was trzy prośby. Zalajkujcie proszę nasz film, zasubskrybujcie nasz kanał i zamówcie magazyn, w którym będziecie mogli poznać inne historie z życia prześladowanego Kościoła. Dziękuję serdecznie, że jesteście z nami, że nas oglądacie. Zapraszamy na kolejny livestream już za tydzień. Trzymajcie się.